Spójrz. Dalej. Proszę. Jeszcze trochę. Dalej. Zwróć się. Na lewo. Otwórz szeroko oczy. Wtedy może więcej siebie zobaczysz. Mnie widzisz. Przez zmrożony śnieg za oknem. Ja tam jestem, a ty tu przy kominku marzysz. Czy śnisz? Tego nie wiem. Dotknij swego serca. Słyszysz? Puls. Czujesz? To ja przy tobie. Kotek leży, głaszczesz go. On mruczy, a ty mnie pieścisz, tulisz w dłoniach. Ocieplam się, topnieję, zamieniam w parę wodną, powietrzem staję, wznoszę, unoszę w miłości. Wpływam przez komin, przy tobie jestem. Duchem otulam cię sobą. Ty mnie wdychasz w siebie, przyjmujesz i budzisz się sama. To tylko senna mara była, złudzenie istnienia zakochanej pary. A może brałaś jednak też w tym spektaklu udział? Kochanie, czy czujesz mnie i miłość w sobie? Lecz jeśli tak bardzo chcesz samotna odejść, wyrzucić mnie z serca i ciała, mów, nie chcę, nie kocham. Złość się na siebie, krzycz do mnie, miłości twojej boję się. Uspokój się, Promyku, ja też wystraszyłem się ciebie, twoich bólów i jęków. Odchodzę na zawsze, skąd przyszedłem. Widzisz, już nie ma mnie dla ciebie.